GustavBerggren był jednym z bohaterów zwycięskiego spotkania z Lechem Poznań. Po meczu głos na temat jego występu zabrał Marek Papszun, szkoleniowiec Rakowa Częstochowa. Mimo że podczas pierwszej przygody Marka Papszuna z medalikami Szwed nie należał do jego ulubieńców. Teraz eks-kandydat na selekcjonera reprezentacji Polski nie potrafi wyobrazić sobie jedenastki bez 27-latka. Problem w tym, że wysoka forma defensywnego pomocnika przyciąga uwagę innych klubów. Tylko ubiegłego lata do Rakowa Częstochowa spłynęła oferta rzędu 2,5 miliona euro, którą wystosowało New York Red Bulls. Trener nie chciał słyszeć o odejściu Gustava Berggrena, dlatego temat nie został podjęty. Strony mają za sobą pierwsze rozmowy na temat przedłużenia współpracy, ale na konkrety przyjdzie czas dopiero wiosną. Jednokrotny reprezentant trzech koron ma za sobą następny bardzo dobry występ. Podopieczni Papszuna wygrali z Lechem Poznań, a gracz ze Skandynawii był wyróżniającą się postacią zawodów. Po ostatnim gwizdku arbitra szkoleniowiec skomentował postawę Berggrena. Czy Berggren zostanie? Jak będzie grał tak jak dziś, to może być ciężko. Jest bardzo dobrym zawodnikiem i człowiekiem, stwierdził opiekun zespołu. Aktualna umowa piłkarza wygasa już 30 czerwca 2025 roku. Znajduje się w niej jednak opcja przedłużenia o 12 miesięcy. Łączny bilans z trwającej kampanii to 21 meczów, 2 gole oraz 3 asysty.